Wywalone. Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w Payday 2. Dzisiaj walimy Diamond Store. Dzisiaj ze mną jest Seba.
Witam.
Pan sąsiad.
Dzień dobry, witam was serdecznie, będę komentował.
I lecimy Diamond Store. Tak.
Masz za długie przywitanie, pan dzieciak.
Byś chciał, frajerze.
Pominął cię.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Chyba nic nie kupujemy.
Nie.
Seba ma działko, ja mam swoją mamę.
Ready, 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 Seba, ready, ready. Sepi, Kcon, ready.
Trochę. A, to zapomniałem.
Jezus, pajac, po co mnie grubaliśmy?
<laughs>
Nie wiem.
Się.
To jest początkujący.
No, jest początkujący jak my.
To.
Dobra, dzień dobry panowie.
Dzień dobry, panowie.
Ach, zwykły dzień panowie.
Z dziewczyną.
Dobra, i co musimy... No to trudno, masz... No bo ja jestem dziewczyną, cały czas jestem dziewczyną, dopiero to odkryłeś. Dobra, obczajmy, co musimy ukraść. Tu mam jakiś salon samochodowy, patrzcie panowie. O
Od razu
Co to?
kurwa.
możemy ukraść. Porsche!
A to jest, czyli tu jest safe? O, Porsche, ujocie, ale auta chyba nie będziemy mogli kraść.
Dzień dobry.
Porsche Lambo.
Halo, czy ma pan tutaj safe jakiś? Tak, jest tu safe, dobra, jeden safe, zapamiętajcie, tu jest jeden safe. Tu będzie stał sąsiad, to sąsiad, bo to jest sąsiad z... Sąsiad będzie tutaj.
Dobry
Panowie,
Sąsiad, te diamenty... Nie, odsuńcie się stamtąd, wypierdzielać! Obczajamy, gdzie są najpierw safe'y, a nie. Kurde, od razu. Sąsiad, ty bierzesz auta, czy ty bierzesz diamenty?
biorę auta.
Auto.
Dobra.
O kurde.
To idzie Seba z sąsiadem idziesz pomóc.
To Seba pomoże i... Seba pójdzie, dobra. O, ile tutaj... Dobra, Seba, ogólnie jest tak. Tutaj wystarczy, że strzelasz w okienka i się zbija, co nie? I wtedy możesz zbierać to wszystko, co w środku.
Mhm.
I jak zbijesz też, a jak będziesz miał worek, co nie, na plecach, to pod G no chodźcie, no! Czy on naprawdę założył jak debil maskę?
Przypadkowo.
Dobra, nieważne.
Ja nie.
Idziesz po auto, my z Sebą robimy Jubilera. Dobra. Dawaj Seba szybko pod V, szybko dawaj pod F, żeby wszyscy na ziemię byli.
Dobra.
Zabijaj strażników, a resztę dawaj na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię.
Seba.
I od razu ich skuj, żeby wiesz, żeby nam tego, nie?
Hej.
No.
Od razu ich F naciskaj na nich, żeby ich związać. Na ziemię, na ziemię, na ziemię. Na ziemię. I związuj ich od razu, pod F, związuj ich, żeby siedzieli na ziemi. Na ziemię, na ziemię, to są ochroniarze, szybko na ziemię, żeby wiesz. Słuchaj, ty też tam rób dobry oro. Dobra, i zbijaj szybki, Seba.
Robię.
I zbieraj wszystko coś w tych szybkach. A jeśli masz worek, widzisz, jak masz każą ci przytrzymać F, co nie? To idzie, podchodzisz pod drzwi i klikasz G.
Mhm.
I wtedy to ci wywala, widzisz? Na ziemię tam. I pod drzwi to wywala, że jak później podjedzie po nas furgonetka, to wiesz, wszystko sobie zabierzemy.
No.
Dobra.
No co? Ty, strzela ktoś do mnie.
No co ty nie powiesz?
<laughs>
Dobra, rzucamy tam, bo policja przyjechała, wiesz? Jak tam Seba ci, jak tam ci sąsiedzie idzie tego?
Jest majonez jest.
Dobra, rzucamy to na ziemię tam. Ej, bo tu sąsiad będzie dużo torebek u mnie, strasznie dużo.
Nie będzie dużo pieniędzy.
Seba, strzelaj do policji. Działko postaw Seba przed wejściem tutaj, jak możesz.
Dobra, czy pod którym się brało to działko?
G przytrzymujesz.
O, i bardzo dobrze, Seba, a my tutaj nadal rabujemy wszystko. Dobra, no to git, Sebe działko będzie tutaj nas osłaniało mniej więcej. Dobra, podpalić ich wszystkich zjarać. O, już tutaj nam wbili, co jest z tymi frajerami teges? Leżeć.
Czy ja mam już loa w ogóle?
No to schowaj się.
Czeka zdobyłem. Z kasy fiskalnej.
A mamy auto jeszcze, czy nie ma auta jeszcze? Nie ma jeszcze auta. Seba, zbijaj te gablotki, dawaj, wszystko kradnij.
Zbijam, zbijam. Już wszystko chyba. A nie, jeszcze?
Wow, wow, wow. Działko chyba ci się skończyło, mi się zdaje. Bo on nic nas nie chroni. Wow, low mam.
O kurde.
Chłop z taserem.
Jest z tym.
Seba, po prostu...
Co jest?
Ej, oni nas zabierają te pieniądze, tam nam składą wszystko. <laughs> Policja nam w ogóle to bierze tam, co nie sąsiedzie?
Dobrze chyba.
No niech zabiera nam, będą nam tam gromadzić to wszystko. Macie, zabierajcie to, panowie, bierzcie te pieniądze tam. A ja na przykład nie zabierają tych pieniędzy, nie zabiorą nam chyba tego, nie? Oni to po prostu biorą tamto. No oni to po prostu to biorą wszystko. Czy tu jest jakiś safe na górze?
O kurde, ale mam loa. Ja chyba ginę.
Chodź tu Seba na górę, chodź tu Seba na górę. Tak, tu jest też safe, dobra, biorę safe'a tutaj.
Ja chyba ginę. Mogę się uleczyć jakoś?
Tak, sąsiad ma. A i pamiętaj, że pod trójką masz granaty.
Nie.
No chodź tu Seba na górę do mnie, dobra.
No.
My tutaj, pilnuj tutaj, stój przy tym, co nie?
Ty Joy, nie marudź, chodź tu.
Stój tutaj, Seba, stój tutaj, Seba, stój tutaj, co nie?
Stań tu chwilę. Stań.
I pilnuj, żeby to się, jak się przygrzeje, to przytrzymujesz F, co nie?
Uwaga na tasery.
Zginąłem chyba.
A nie, ja cię mogę podnieść, tylko nie padaj za często, jak 3 razy padniesz, to już po tobie ogólnie. Seba,
Mhm.
No Joy, do mnie wracaj!
chodź tutaj, o tutaj kucnij, Seba, i stąd strzelaj, o tutaj kucnij, co nie? Kucnij tutaj, albo czekaj tu na górze, aż podejdą do ciebie, nie musisz strzelać, nie?
No wiem. Dobra.
Dobra, ja idę.
O, przygrzało się.
Przegrzało się, no to przytrzymujesz F i tyle. Czy tu jest jeszcze jakiś safe czy coś? Już tu jest tylko jeden safe, dobra. Sąsiad, jak tam ci idzie ogólnie, sprawa?
Została nam 60 sekund.
Ja pierdzielę, nie zdążyłem.
Seba, nie możesz tyle razy padać.
Wiem, ale w ostatniej chwili, no.
Dobra, ja cię osłaniam, ty.
Minuta dla mojego sejfu. Kurde, naprawić muszę go.
Weź mnie obraniaj, ja będę strzelał. No o, strzelaj, ja będę tego.
Muszę naprawić.
Policja no nie zabrało. Nie zabrało, dobra. To
Się nie zdziwię, jak zdechnę zaraz.
nie.
Kurde, taser tam idzie!
To weź tutaj. Wow!
Co jest?
Chyba Seba, po prostu się kamp, jak masz mało HP i tyle. Bo ty jesteś początkujący, to wiesz. Ej, no jak nam sąsiedzi nam zabierają ten hajs pod ten, nie?
No.
Cholera jasna.
Dobra, pomogę. Wypierdzielać tam. A ja nam tam cały hajs zabierali tam.
Co
Będziemy musieli później biegać jak debile. Seba tylko nie padnie, pamiętaj. Ej, oni tam wszystko zabierają tam, widzisz? O, już mamy, dobra. Coś, ty pilnuj tutaj tego, żeby nam się to nie kucnij i tu pilnuj, żeby to się nie przegrzewało, co nie? A ja idę już zanosić te pieniądze, dobra, Seba?
Dobra.
Pomóżcie mi, kurde!
Dobra, ja idę sąsiadowi pomóc, a ty tutaj stój, bo tu masz tu łatwo.
Dobra.
Sąsiad z pieniążkami, dzień dobry, jak tam?
Mam hajs.
Dobra, bot mi pomaga.
No widzisz, masz kolegę. Godnego cię.
Idę sobie.
Ja pieniądze zabieram. Już.
Dawaj, co ty robisz?
Jak coś pieniądze już zabieram, panowie.
Ja pierdzielę.
Dobra gierka, co nie, Seba?
No, tylko że ja się muszę uważać bardzo.
5 koła, już jest, panowie, dobra. Lecę po więcej. Ej, dobra, wiesz, sąsiad, zbieramy te hajsy, nie? Tylko uważaj, żeby ci nie zabili, nie? Przygrzał ci się tutaj ten drill?
O już.
O, otworzył ci się safe. Już wziąłeś to wszystko ze safe'u, co było?
Mam tego! Mam strażnika!
Seba napraw.
Blokuję strażnika! Patrzcie!
Ja najpierw muszę ich pozabijać.
A! Blokuję strażnika.
Dobra, idź tam, nie gadaj.
Zabiłeś go.
Zrobił się już safe Seba, czy jeszcze nie?
Już naprawiam.
To naprawię, naprawię. Musisz też perka mieć, wiesz na to, nie? A ty nie masz na tego perka, ale tylko tak wolno to ci się robi.
Dobra, ryję. Ryję dziurę.
<laughs> Seba jaki podjarany, nie?
Lewy.
Pierwszy raz robi takie rzeczy. Dobra, idź tam, sąsiad.
No.
Sprintuj sąsiad pod shiftem, nie ma co tak.
Nie mogę, bo mam dużo chyba znowu z dużą dużo Jest.
No bo zmęczą się frajerzy, nie? Ty masz apteczkę, sąsiad, czy nie masz?
Mam.
No to musimy iść tam do Seby i tego brać.
No nie mam amunicji, jest super.
Zaś ci dam, przyjdę do ciebie, zaś ci dam.
Co jest? Trzech, czterech tu jest!
O, Seba rip. Sąsiad, idź do Seby szybko, sąsiad.
U mnie jest 5.
Megalon.
Taką 5 mam. Dobra.
To idź, nie stój tak, nie strzelaj się z policją, tylko idź tam.
Coś około pięciu jest.
Daj mu tam apteczkę, sąsiad, daj mu apteczkę, sąsiad, postaw tam apteczkę.
Jeden versus kuźwa 10.
Nie masz ammo, Seba? Czy nie masz ammo w magazynku? Czy jak to tam jest?
W tym ty karabinie nie mam amunicji.
Dobra, to już ci daję, już idę wam tam apteczkę, dam amunicję. Dobra, idę do ciebie, Seba, gdzie ty jesteś? Dobra, Seba jest na górze, dobra, idę do ciebie. Cześć, Seba!
Weź się tam powybijaj, to slowa mam mega.
Nie mogę teraz, mamo, Jezu!
Nie mogę teraz, no.
Nie!
Czemu tego nie zabijasz? Trzymaj. Dobra, daj apteczkę, postaw apteczkę, sąsiedzie.
Leć się.
Dobra, Seba, lecz się tam, a ja idę po więcej pieniądzów. Siu, przyjdź, frajerzy!
Dobra.
Dawać amunicję! Dawaj te pieniądze, zabierałem pieniądze, no.
Co jest bomba?
Pod trójką rzucasz granaty, Seba, taki trip.
Dobra.
Jak tam zrobił się safe sąsiedzie, czy nie?
Dzisiaj gdzie?
No safe, ten na górze, co ja z Sebą robiłem.
Nie widać nic, gdzie tam sama masz safe?
Tutaj jest safe. Otworzył się.
To brać wszystko z niego i szybko.
Bierz hajs.
No sam wszystkiego nie przyniosę, a w sumie przeniosę, ale kij z tym. Dobra, spadaj.
Nie wiem, pan dzieciak wziął wszystko.
No dobrze.
Chyba osłaniaj mnie.
Czekaj, dobra, będę cię osłaniał.
Postaw... Dobra, no luzie panowie, dobrze nam idzie. Następne 5 koła. No spokojnie panowie, nie ma co tu się martwić. Widzisz, tu Seba szybko trzeba rogować, nie? Tylko że ty nie masz dobrej kamizelki, jak mi musisz w perki pójść, nie?
No.
To po prostu nas osłaniaj, Seba, i tyle. Weź te, masz tego? Wziąłeś coś, Seba? Wziąłeś jakieś ten? A wziąłeś, dobra. To do auta szybko.
Daję pieniądze.
Jeszcze, nie, wszystko, jeszcze tam nie stójcie, jeszcze zabieramy wszystko, nie?
Dostał.
70 tysięcy, dobra.
Kurde.
Seba, pod autem stój może, bo Seba, ty zginiesz zaraz. 50 tysięcy, dobra, lecę dalej. Ej, Seba zarobi dużo z nami na początku. Dobra, zdech.
Idę po apteczkę jeszcze szybko.
Dobra. Pamiętaj, że apteczka się kończy. Dobra, jeszcze 3 zostały worki tutaj, sąsiad, bierz je. Sąsiad, czemu ty latasz policji zamiast brać tego worki?
Idę po wory.
A.
Co jest? Ze SWAT tutaj jest. Dobra, ginę. Chyba że ich jakoś zajdę. Od 5 stron. No.
Seba, pomóż mi, sąsiad musi pomóc trzeba tam.
Dawaj go.
Ale tutaj są jeszcze worki przy samochodzie, tam gdzie zanieśli.
No ja wiem, ja idę do Seby, ty zrób worki, ty rób worki, sąsiedzie.
Zabij. Ej, dobra, zabiłem go, nawalałem go z karabinu w plecy. W sensie tego, no.
No to dasz radę, Seba.
Nie, nie strzelałem tylko go.
Dasz radę. O, sąsiad leży, muszę go podnieść. Podniesie ci coś, sąsiad, nie?
A, bot.
Ale tu rozpiździec jest trochę.
Trochę bardzo.
No ale wiesz, my to obczajamy, duże kamizelki mamy, to jeszcze żyjemy, nie? Dobra, jeszcze jeden worek został i jeszcze zobacz, Seba, jak możesz zejść na dół, co nie?
No.
I zobacz, czy jest coś w jubilerze jeszcze nie upomnieliśmy, jakieś, wiesz, klejnotów czy coś.
No.
A my już ostatni worek.
Ty w ogóle dzisiaj obejrzałem twój poradnik do ETS-a, <laughs> pomimo tego, że mi nie był potrzebny.
No to dobrze. Sąsiad, może ty już nie lataj po te worki, bo jeszcze padniesz i tyle będzie. Ostatni worek wziąłeś, dobra. To idę obczaić, czy jeszcze czegoś nie pominęliśmy tam.
Ja idę do jubilera.
Góry.
No ja właśnie też tu obczajam, czy czegoś nie pominęliśmy. O, pominęliśmy, widzę, tutaj biorę worek.
No, pominąłem się trochę.
No ale wiesz, nie wszystkiego da się ogarnąć, nie? Wiesz, jaka jest najlepsza taktyka z Polakiem wymyśliliśmy, że po prostu policja nam wszystko zabiera, nie? W sensie. I nie musimy szukać tego później. Co nie, co się dzieje?
No.
Ile pieniądza, dobra, następne. Tak to się robi. Seba na mnie. Seba, będziesz musiał mi kilka sesji zdjęciowe trochę zrobić na miniaturki.
Dobra.
Wyślę ci, jakie emotki masz zrobić. Ogólnie już patrzę, już patrzę. Już ogarniamy sąsiedzi coś.
Nie, nie wszystko.
No to zanoś tam po prostu. Dobra, czy coś wszystko? Tutaj już niczego nie ma. A jeszcze całą policję zagarnęliśmy. XD. Okej.
Co on?
O, pominęliśmy trochę, widzę tutaj jakieś... O, jest! Naszyjniki pominęliśmy, biorę.
Chłop tej półki pilnuje, czy co? Kuc tam obok mnie.
<laughs> Nie wiem, dokażą jest. Ej, może dobra, może już się wracajmy, chodźcie panowie, może uciekajmy już stąd.
Jak nic zgadza.
Wzięliście wszystko, to uciekamy, nie ma co.
A to Porsche też biorę.
<laughs> Dobra, czy jeszcze coś tam było sąsiedzie, czy to wszystko?
Chyba wszystko.
Sprzedam i kupię BMW.
50 następne 50 tysięcy. Dobra, ja się jeszcze upewnię tak na szybkości. A w samochodzie nic tu nie ma w salonie samochodowym? Jeszcze to wzięcie?
Chwila, coś widziałem wcześniej tam w jubilerze jeszcze.
Dobra, nie, uciekamy panowie, uciekamy, to koniec. Uciekamy, bo się znowu respią, uciekamy. Szybko pod auto, pod auto, pod auto, szybko panowie.
Co jest? Sparaliżował mnie, czy co?
Pod auto, Seba.
Gdzie jest multipla? Biegnę.
Tu, dawaj, uciekamy, bo się znowu porespili. Uciekamy, sąsiad, nie uciekaj, chodź tutaj. Dobra, uciekamy, rzucaj ostatni worek, Seba. Dobra. No i giut, panowie, chodźcie tutaj. Chłopcy do samochodu w las. Uuu!
Dobra.
Seba, jak się podobał pierwszy napad?
Ciekawy. Na pewno.
Ciekawy, ciekawy.
Na pewno ciekawy.
Dobra, i teraz klikaj spację, żeby pominąć wszystko, Seba, ogólnie.
Przytrzymaj.
Przytrzymaj, o, masz przytrzymać właśnie.
8, 9, 10.
Uuu, ile, ej, trochę pieniądza zarobiliśmy, widzę. Granatnik od...
12 level.
Wyrzutnie rakiet coś ja tam odblokowałem.
Ja wbiłem 12 level i coś jeszcze nie wiem.
Przytrzymaj wszystko i po prostu... Ej, co się stało?
Escape.
Czyli co?
Nie wiem, co się stało.
Chodź, jesteśmy.
Ej, chyba musimy dalej jeszcze iść, co jest?
Ready.
Dawajcie ready, co jest grane? Chyba dalej, dalszy ciąg chyba tego napadu mamy.
Tak.
No? Ej, bez kitu, dobra, to się nie...
Uciekajcie przed policją.
Ta, teraz będziemy uciekać przed policją. Tak, faktycznie, uciekamy przed policją. Bierzemy pieniądze.
Wypadek.
Ej, gdzie my te pieniądze nie wybierzemy? Ale ja nie wiem, te pieniądze brać ogólnie.
Leż.
Jeden z drugim. Gleba.
A my jeszcze musimy uciekać tymi. Ale gdzie my mamy te pieniądze? Helikopterek powinien jakiś przyjść. Co tam pisze sąsiedzie po angielsku?
Ej, stój. Alifuni new escape, nowy samochód do ucieczki. Bo mi się katastrofa z państwem i kolega na mnie żyje.
Czyli do którego auta mam to pakować teraz?
Czekamy, jak przyjedzie.
Aha, czekamy. Ej, tu mam jakiś, a widzę, że...
Babcie!
Ej, tu mamy jakiś ten, jeszcze tego. A tu nie można wejść, dobra. Czyli musisz tu bronić po prostu, tak, sąsiedzie?
Trzeba stać w miejscu.
A, trzeba po prostu się bronić, no dobra. Dobra, to Seba, to jeszcze będziemy się tu bronić, widzisz.
Hej, ser!
A, tazy. A już myślałem, że minuty będzie mało w tym odcinku, a jednak dużo. Dobra, jak będziemy, coś, jak sąsiad powiedział dobrze.
Tylko z pistoletu nawalam, to nie i kurde każdego trafiam w banie.
Ja im heady tam walę z daleka.
Bo ty jesteś John...
Do nic.
Ty powinien, sąsiad, ty powinieneś sąsiad kupić ten za 7 zł ten do DLC do Paydaya, że wiesz, że masz te dwa pistolety Johna Wicka z tłumikami. I wiesz, tak nawalać.
Nie mam pieniędzy.
7 zł już nie ma.
Ja bym sobie tyle tym bariów kupił za 7 zł, że szok.
Ja tą stronę osłaniam, słuchajcie, każdy ma swoją stronę.
Dobra, to ja Seba tyły osłaniam tutaj.
Ja tu osłaniam.
Kurwa, spal się frajerze i wypierdzielaj spod tej tarczy. Oni tylko z dwóch stron nawalają.
Trzeba tam dwie strony osłaniaj. Idą do mnie.
Z tej lewej nikt się nie respi. To ja może
Bo mi się respi. Mi się
Pomagaj mi,
od przodu.
respi.
pomagaj mi Seba, pomagaj mi Seba.
Pełną się sekund i będą.
A i pamiętaj, że pod E, nie, Seba, możesz atakować wręcz, w sensie, że z kosy. Że jak...
No wiem, to właśnie tak zabiłem tego chłopa.
No właśnie tarczowni... O, dobra, przyjechało auto, bierzcie, bierzcie łupy, panowie.
Mam.
Gdzie jest to auto?
Tam gdzieś, nie wiem, biegnę. O, tutaj, ej, blisko jest, dobra, blisko jest, pakować wszystko. Ej, tylko szybko, bo mam 3 minuty tylko. Z pistoletami łaźcie, albo nie wiem, z Uzi chodźcie, nie wiem, cokolwiek.
Dobra.
Żeby tylko szybko te. Ej, ja może będę rzucał, a wy władujcie szybko.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Dawaj, dawaj szybko.
Bierzcie, panowie, rzucam wam, szybko, bierzcie tam. Bierzcie, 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 bierzcie.
Biegnij, kurde, grubasie.
<laughs>
Tarczownik, spadaj, tarczownik, spadaj.
Ej, spróbuję znowu działko rozłożyć.
To rozłóż działko, o, Seba, ty o tym nie pomyślałeś wcześniej.
Biorę.
Damy radę w 3 minuty, ja będę wam rzucał, panowie. Szybko, dawaj, dawaj, dawaj.
Seba, dawaj, Seba, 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 Seba.
Robić to, robić to. No leć tam, nie stój Seba z działkiem. No idź Seba, szybko leć tam.
Biegnę.
Dobra, rzucam szybko, bierzcie te torby. Współpraca, panowie, współpraca, współpraca. Trzeba obrabować te wielkie banki. I nie usłyszą o tym matki. Dobra, mam wszystko, mamy wszystko. Bierzcie, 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 bierzcie. Bierzcie, panowie, szybko te pieniądze.
No bierem.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie. Ja kurde, jak w żabki się bawimy, nie? 2 minuty, damy radę, panowie.
Coś tu jeszcze zostało? Nie, dobra. Pakujemy wszystko. Łatwo, panowie, wszystko mamy. Dobra, brać te pieniądze.
Dobra.
Zaraz sprawdzę, czy czegoś nie pominęliśmy. Chyba wszystko, co się nie, bo nic się nie świeci, nie? Tak, wszystko, dobra, wracamy się.
Tak, wszystko.
Jeszcze bot ma na plecach tego.
A bot to...
F kliknij niego F, no właśnie.
Biorę, wezmę od niego, no właśnie. Czekaj, biorę od niego.
Auta.
Jeszcze jakiś bot ma? Czyli tu jest jeden bot, a drugi gdzie jest tam?
Nie.
Gdzie jest drugi bot? Nie mają, czyli tu jest jeden.
Siadaj, sąsiad!
Dobra, dawaj, uciekamy.
Halo, bo ja nie wiem, czy drugi bot nie ma pieniędzy.
Wiemy to.
Nie ma!
Nie ma.
Dobra, tak nie ma, to nie ma. Wszystko mamy. Łatwo ucieczka, łatwo. Siu. Uuu, udało się!
Dwa achievementy.
Uuu, kurwa. No ja też mam.
Ty ja...
Ile pieniądza, sąsiedzie?
Ile tych pieniędzy?
Przytrzymajcie. Ile dostaliśmy pieniędzy? Ja 270 dostałem. No i tak mniej niż wczoraj, ale...
Ja dostałem 800 koła. Chyba.
Ale mało expa dostałem z tego. Kurwa. Chyba niedługo będziemy na very harda przenosić sąsiedzie, nie? Bo jak lepsze broń.
No.
No znowu dostałem maskę jakąś beznadziejną. No serio, chłop do Seba dostał jakieś...
O!
O, magazynek dostał do pistoletu.
Ty no coś... Nawet nie wiem, co to jest, ale dobra.
Chłopco dostał. Magazynki od pistoletu dostał. Uuu, szynsz, sąsiedzie. Dobra, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku. Dzisiaj był Seba oraz sąsiad. Pożegnajcie się.